Koło mi
Co ci zrobili z kołem?
Zajebali mi koło.
Oj, boski, boski.
Zakładam koło i będzie nam wesoło. Jadę po obiad.
Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejny odcinek, tym razem z Volvo. Jakie to jest Volvo? V50. Samochód ojca naszego klienta. Bardzo, bardzo mało jeżdżony autem. I tutaj przywieźli, bo powiedzieli, że zawieszenie mocno się tłucze. Różne dziwne historie, że huczy, puka, stuka, auto nie ma mocy i żebyśmy sprawdzili samochód. Więc sprawdziliśmy samochód i całe tylnie zawieszenie, wszystkie wahacze okazały się uszkodzone. Raz, że od nowości prawdopodobnie nie były wymieniane. Dwa, że śruby, które trzymają to zawieszenie, w większości nie chciały się odkręcić, trzeba było je ciąć. Przy okazji, jak już jesteśmy tutaj z tyłu, to jest takie zawieszenie Volvo, jak można powiedzieć w Fordzie, więc tutaj cały zestaw wlatuje nowych wahaczy. Sprężyny zostały stare, bo sprężyny były 2 lata temu wymieniane, nie są skorodowane. Amortyzatory też były wymieniane, też nie są wylane, więc to zostawiamy. Wymieniamy tylko wszystkie wahacze i łączniki stabilizatora, jeżeli chodzi o zawieszenie z tyłu. Tutaj pan Jasiek już zaczyna składać. Natomiast dodatkowych rzeczy, które znaleźliśmy podczas pierwszej weryfikacji, to hamulce z tyłu wyglądały tak. Tutaj przy hamowaniu dziwne dźwięki się wydobywały. Dodatkowo podczas jazdy śmierdziało z tylniego koła. I tak, z zewnątrz ta tarcza nie wyglądała jeszcze tragicznie. Natomiast od środka, jak widzicie, tarcza do wyrzucenia. Z drugiej strony chyba była lepsza, nie panie Jaśku? Ale tutaj od wewnątrz widać, że na pewno ładniej wygląda, jak i od zewnątrz. Natomiast tutaj wymieniamy komplet klocków tarcz. Dodatkowo zweryfikowaliśmy zaciski hamulcowe. One mają to do siebie, że bardzo często się zacierają. Ciężko je zregenerować. W tych przypadkach kupujemy zawsze nowe zaciski. Z jednej strony zacisk pracował, z drugiej nie pracował. Tak, żeby klient jeździł spokojnie, wymieniamy zaciski po obu stronach. Dodatkowo czujne oko Boskiego znalazło uszkodzone linki ręcznego. Jedna jak i druga. Także też wymieniamy komplet. Ale to nie koniec. Nie koniec, bo jeszcze mamy przecież zawieszenie z przodu. W zawieszeniu z przodu, jak widzicie, zdemontowaliśmy wahacze po obu stronach. Tutaj są stare. Też od nowości prawdopodobnie wymieniane. Sworznie tutaj, sworznie Bardzo miękka z prawej strony, z lewej ma już luz. Plus dodatkowo te tulejki też są od nowości, więc też są już raz, że sparciałe, dwa, że wyobrywane. Powód huczenia, prawe przednie łożysko, też Boski już tutaj zaaplikował nowe. Łączniki stabilizatora bardzo głośno pukały. Tutaj mamy stare łączniki, nawet jedna gałeczka już tutaj wypadła. O, tutaj mamy, tak wygląda z ciekawości łącznik. To co puka, to wchodzi tutaj. Jak się luz wytworzy, to wszystko jest luźne i puka. Z plusów tego auta są takie, że tak, silnik jest bardzo suchy. Można zobaczyć. Także tutaj naprawa jest uzasadniona i podwozie, czyli tutaj podłoga też jest, można powiedzieć, w bardzo dobrym stanie. Także dosyć duża inwestycja, dosyć duża dokładka. Też nie spodziewaliśmy się, że aż tyle wyjdzie. Natomiast zauważyliśmy taką tendencję, że teraz klienci wolą zrobić raz kompleksowo, co jest uszkodzone i nie jeździć do warsztatu co 2-3 tygodnie, żeby wymieniać poszczególne elementy. Po takiej naprawie wjeżdżamy na stanowisko geometrii, ustawiamy geometrię i możemy wtedy samochód klientowi oddać. Także w tym odcinku to już wszystko. My bierzemy się za składanie poszczególnych elementów i być może uda się to dzisiaj wszystko skończyć. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam. Cześć!